Słyszał.
Tworzymy krąg.
Nurek i reszta bliżej. Byliśmy tutaj wczoraj, tutaj będziemy codziennie trenowali. Dzisiaj trenujemy tutaj, od jutra trenujemy na trawie normalnej. Chciałbym, żeby te treningi przebiegały w jak najlepszej sportowej atmosferze, czyli oczywiście zasada fair play, zasady, które u nas w klubie obowiązują, czyli pomagamy trenerowi poukładać sprzęt, zebrać sprzęt i przede wszystkim sprzęt szanujemy, bo jak się piłki pogubią, to nie będzie czym trenować, ok? Za chwileczkę zrobimy sobie wspólny okrzyk, z trenerami krzykniemy, kto zrobi dobry trening. Forza, to, Forza, to, Forza, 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 tak żeby nas nad morzem usłyszeli. Dobra? Gotowi? Łapa wszyscy. Jak ktoś nie dosięgnie tutaj, to kolegi z tyłu, kolegi dotyka z tyłu.
Torami kolegi.
Halo, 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 halo. Tam dotknąć kolegę z tyłu tylko wystarczy. Okay? Gotowi?
Tak.
Kto zrobi dobry trening? Super, rozbiec się po swoich grupach.
Dobrze, i już zwód podanie. Zwód wyjście podanie. Dwa, trzy kontakty z piłką. Dobrze, dobre podanie, dobre, mocne podanie. Oczywiście jak podajemy mocno, musi to być celnie. Dobrze, Kamil. Można zmienić kierunek. Dobrze. Ale Janek, pamiętaj o kontakcie wzrokowym. Kontakt wzrokowy przed podaniem. Dobrze, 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 dobrze.
I do piłki, brawo, brawo, dobre wyjście, ale bliżej piłka przy nodze, za daleko ona odskakuje. I zmiana, dokładnie. Dobrze, właśnie. Zmiana teraz jest zmiana szybka!
To jest tak trudno? To jest najprostsze ćwiczenie, jakie może być. Piłka nie powinna ani razu wypaść za pole.
I zobaczcie, co się dzieje, znowu tu jest 3, a tu jest 1.
Dobrze, teraz dobrze. Ładnie złapaliśmy.
Zmiana teraz!
Ale Maciek
11, 12, 13.
Brawo! Już!
Będziemy oczywiście podawać piłkę do piłki nożnej, natomiast górą będziemy rzucać do siebie piłkę do tenisa. Uwaga! Staramy się, aby podanie zarówno od jednego zawodnika, jak i od drugiego było wykonane w tym samym czasie. Czyli ja podaję piłkę dołem, w tym samym momencie ty podajesz do mnie. Cały czas kontakt wzrokowy. Staramy się nie porozumiewać mową, czyli hop, hop, jakieś sygnały. Staramy się obserwować i w tym samym momencie synchronizować nasze ruchy. Czyli uwaga, zagrywam, hop, łapię piłkę. Proszę bardzo, hop, hop, tak jest. Hop, od razu po rzucie przyjmujemy piłkę. Tą łapiemy.
Raz piłka, raz w prawą stronę, raz w lewą stronę Grzybek. Większe odstępy, zobaczcie, ile mamy pola gry. Większe odstępy. No chłopaki, to jest trudne zadanie, bardzo trudne. Ale staramy się. I Dominik, tak wokół siebie. Wokół siebie cały czas. No dobrze. Liczymy, ile razy za jednym razem się da.